Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam bardzo serdecznie w War Thunderze i jego aktualnym problemie. Pewnie już o tym słyszeliście, bo w mediach ostatnio było głośno na temat protestu graczy, negatywnych recenzjach i tak dalej. E, ja wam w skrócie po prostu to może powiem tak, że gracze są źli, również ja jestem zły e, na ekonomię. Może po prostu wejdę do bitwy i wam pokażę, o co chodzi. W setupie mam, będę grał trzema statkami, zagram statkami, bo statki mam po prostu jakby wymaksowane jako jedyne. E, czołgami tak wysoko nie gram, więc e, nie mam tak dobrych czołgów po prostu. E, a tutaj te koszty naprawy są takie same jak w najwyższych tierach e, czołgowych na przykład. Dobra, więc e, wbijmy do bitwy. Ok, zaczynam tutaj e, z tym najlżejszym stateczkiem, kuterem przybrzeżnym. E, ale problemy ekonomiczne. Dlaczego? Twórcy chcieli wprowadzić coś takiego, żeby ci początkowi gracze e, za naprawę pojazdów płacili tak jakby mniej, żeby praktycznie zredukować tą liczbę, a te najwyższe tiery, żeby jeszcze podwyższyć koszty napraw. No i wtedy gracze się już oburzyli, e, najechali nieźle tam na Gaijina, czyli twórców War Thundera, no i dostaliśmy, w sensie anulowali tą po prostu propozycję i do gry nie weszła. No ale tak jakby szambo się wylało, gracze już tak te lata niezadowolenia wylali z siebie. No i polecieliśmy z recenzjami na Steamie, ja się do tego dołożyłem oczywiście, mogę być z tego dumny albo i nie. E, recenzje na Steamie poleciały, że faktycznie problem ekonomiczny nadal jest, nawet bez tego. Zobaczycie, bo teraz jest bez tych zmian. Zobaczycie po tej bitwie prawdopodobnie, jak wygląda... A, tu mnie akurat dobrze widzę, rzuciło. A, idealnie mnie rzuciło, no cóż. E, ale zobaczycie, że też nie będę zbytnio na plus, a może nawet na minus się uda być e, po takiej bitwie. E, bo te zarobki względem kosztów napraw, koszty naprawy to jest coś, co psuje zabawę z gry. Ja po prostu dlatego nie gram w War Thundera tyle, bo często teraz bez konta premium no nie da się po prostu grać. Kupno, ja nawet nie mam kupionych wszystkich modyfikacji do e, wszystkich rzeczy, co ja mam. E, zły cel wybrałem na początek, dobra. Tylko dwóch? Coś za mało. Tu będzie dobra bitka, coś czuję jednak. Ale po prostu zaraz wam pokażę w historii może moich gier. One nie były złe te gry, po prostu. Eee, grając nawet dobrze, możesz bardzo szybko stracić dużo pieniędzy. I chcę dzisiaj wam, wam to po prostu pokazać. Co ciekawe, potem jeżeli jak pojawiły się te negatywne opinie na Steamie, e, twórcy po weekendzie, zeszłym weekendzie, e, powiedzieli, że dobra, będą zmiany, ale powiemy wam dopiero za prawie miesiąc.
Bo to było ogłoszone, że czternastego chyba, czternastego chyba czerwca, no tam na ekranie wam się pewnie teraz wyświetla, e, dadzą dodatkowe informacje na temat tego, jak mają to zrobić, jak, jak, jak planują naprawić ekonomię tej gry. No wydaje mi się, że jakoś mega dużo tego czasu potrzebują. E, bo według mnie poprawa ekonomii jest bardzo prosta, to co po prostu wystarczy zrobić to, co gracze chcą, czyli zredukować koszty napraw, nie wiem, o pięćdziesiąt procent już by było według mnie gicior. No i to, by, to, to będzie zbyt dobra bitka, tak mi się wydaje. sześć fragów mam. No chociażby już mając sześć fragów, wydaje mi się, że ta bitwa powinna wyjść na plus. Ale czy tak będzie? Ja nawet, zobaczcie, ja nawet amunicji pewnie nie kupiłem, ee, bo po prostu wtedy się więcej hajsu traci, więc... No po prostu... Ajajaj, ja tu się pobijam. Najbardziej oszczędnie śmigam jak się da. Oszczędnie się chyba nie da. No i umarłem. Pierwszy statek. Yy, I mam chyba siedem fragów, o ile się nie mylę. siedem fragów, dwa tysiące punktów, to jest gigantyczna liczba. Weźmy sobie teraz mojego Skrót jeden, czyli chyba... Oj, tu też nie mam pełnej amunicji. Yy, czyli mój najbardziej wymaksowany stateczek, jaki chyba... Jaki mam, nie? Tak mi się wydaje, on jest najwyżej w drzewku. A szkoda, bo dla mnie War Thunder nadal jest najlepszą grą, jeżeli chodzi i o statki, z którymi niektórzy się mogą ze mną kłócić. No helikoptery w ogóle nie mają konkurencji, więc wygrywają totalnie. E, samoloty są zdecydowanie najlepsze. No i czołgi dla mnie są najlepsze. Wiem, że niektórzy wolą WOTA, ale dla mnie czołgi też są e, najlepsze. Ale nadal mi się, w sensie sam gameplay jest przyjemny, tylko problem jest właśnie ekonomiczny, że praktycznie nic nowego nie potrafię odblokować, a jak odblokuję, to nie mogę tego kupić. Eee, chociażby nawet zobaczcie, ja mam teraz na koncie, mogę gdzieś to zobaczyć? Gdzieś, gdzieś mogłem, o mam tu lekko widać, osiemnaście tysięcy, czajcie to? To nie, że ja kupiłem jakiś statek przed chwilą, czy coś takiego. Ja po prostu straciłem na bitwach tyle. Tu wam może pokażę, o zobaczcie, bitwy. Eee, dwudziestego ósmego maja, czyli wczoraj sobie zagrałem, minus. Tutaj minus dwanaście, kolejna, no tu akurat na plus, zwycięstwo ładnie siadło. Kolejna minus, kolejna minus, kolejna minus. Ja nie gram źle, ja jestem cały czas jakoś w topce w tych bitwach. Dużo tam zdobywam. Tylko po prostu gra jakoś mnie karze, nie wiadomo za co. Po prostu koszty napraw są jakieś absurdalnie wysokie. Zobaczcie, tym stateczkiem, co płynąłem przed chwilą, to jest praktycznie osiem tysięcy koszt napraw e, plus amunicja. E, teraz tym, co płynę, to jest trzynaście i pół tysiąca e, kosztu napraw plus amunicja.
Tym, co będę śmigał, to jest trzynaście dwieście, więc... I tyle samo kosztują inne statki i inne pojazdy w innych trybach. Nie wiem, jak to powiedzieć. Szczególnie jak gracie realistyki, to chyba w ogóle jeszcze większy jest jakby mnożnik e, opłaty za naprawę. Nie wiem, jak to tam dokładnie wygląda, bo nie gram innych, tylko zawsze gram arcade. E, jestem laikiem nadal, mimo że mam ponad tysiąc godzin, to czuję się jak laik i lubię widzieć przeciwników, wskaźniki na nich, nie? Coś tego typu. Kurde, akurat ta bitwa, co teraz gram, ona będzie na plus, tak mi się wydaje. E, ale nie będę tego drugi raz nagrywał, bo chcę po prostu wam pokazać, jak to naprawdę wygląda. E, pokazałem wam tamte bitwy moje ostatnie, jak wyglądały na minus. No tutaj mam naprawdę, tym pierwszym zrobiłem tyle, co prawie nigdy. Świetnie mnie rzuciło, nie? Jezu, tu ktoś dwa siedem gra, ja mam cztery trzy setup. Mnie rzuciło trzy trzy do cztery trzy, więc ja tu jestem jako jedyny praktycznie, co ma cztery trzy. Chłopy nawet nie mają zestawów naprawczych. Źle mi pokazuje, trochę niżej muszę. O, dobra, pięknie. Wow, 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 wow. Samolocik mnie tu nieźle walnął. Nie zauważyłem go, tak się wystraszyłem trochę. Tamten umarł. A, skład amunicji eksplodował. Kurde, nie, nielogicznie to trochę zrobiłem, bo chyba tam automatycznie coś przypadkowo klikłem. Dobra, no a to był drugi, no to lecimy jeszcze trzecim. Wydaje mi się tym najgorszym, jenot jest bardzo słaby, yy, bo ma tylko w zasadzie dwa działa z przodu, te trzecie z tyłu jest rzadko używane. No i one nie biją tak dużo, nie mają takiego przebicia, one mają dwadzieścia cztery milimetry. Nie mam innych pocisków do niego, to już są najlepsze. Więc... No właśnie, pojawiły się tam te tysiące w zasadzie negatywnych opinii. Steam stwierdził, że to jest coś nielegalnego, że ludzie dają jakoś niepotrzebnie, w sensie w nieuzasadnionym przypadku, więc je zbanował te wszystkie opinie. One się już nie wliczają do jakby średniej, chyba że sobie to ręcznie edytujecie, ale mało jaki użytkownik ręcznie edytuje takie rzeczy. E, więc gracze, no to już wcześniej zaplanowali, ale że dwudziestego szóstego maja, czyli aktualnie kiedy to nagrywam trzy dni temu, e, nie będą grali w tą grę. Ja nie grałem, ja nawet nie grałem więcej niż dwudziestego szóstego, dopiero właśnie wczoraj sobie powróciłem na jeden meczyk. E, no i powiem tak, no lipa była, nie? E, z tych wszystkich, gdzie, gdzie nikt nie miał grać w tą grę, no to statystyki może się zmniejszyły o trzy tysiące, nie? Tylko że trzy tysiące przy stu tysiącach to jest jak nic. Eee, więc naprawdę ilość graczy, jaka wtedy była, nie różniła się praktycznie wcale względem innych weekendów. Eee, i, i, I ta akcja akurat nie siadła. No i teraz to ogólnie jakoś mam wrażenie przygasa, opinii na Steamie już nie przybywa, zresztą i tak są już zbanowane, nawet te, co teraz się pojawiają, więc eee, coś czuję, że to może nie siąść. No czekamy do tego czternastego chyba czerwca, e, co Gaijin nam powie.
Powie, żebyśmy się walili pewnie i płacili dalej. Eee, no, jak widzicie, ja już tą grę bardzo mało gram. Eee, w czołgu w ogóle już nawet nie ruszam, bo mi się nie chce tam to... I grind jest potężny, żeby coś kupić, i grind potężny jest, żeby coś wyekspić, więc nie chce mi się grać zbytnio czołgów. Na statki trochę się przesiadłem, bo właśnie tutaj taki mecz jak ten e, jest bardzo świetny. No tutaj bambików nieźle porobiłem, dziesięć fragów, jeden samolot. No tu już nie wiem, czy coś zrobię, bo zbytnio już prawie nikt nie żyje na tej mapie. Najlepszy oddział. Zobaczcie, jestem pierwszy, trzy i pół tysiąca punktów. To jest bitwa, którą się robi, niektórzy robią raz na miesiąc taką bitwę. To jest jedna z najlepszych bitew, jaką ja w sumie miałem w ciągu ostatnich, no powiedzmy miesiąca czy dwóch. Ciekawe, no. Z premium pewnie może by siadło około sto tysięcy hajsu nawet. A bez premium? Bez premium jest pięćdziesiąt. Ale, ale to jest pięćdziesiąt przed opłatami. Na koniec wyszliśmy, moi drodzy, szesnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Zapomniałbym po nagrywaniu, dopiero zauważyłem, że jeszcze miałem bonus dziesięć procent na hajs, czyli od tego oczywiście trzeba dziesięć procent tej sumy oczywiście odjąć i wtedy mamy minus tysiąc sześćset, czyli jeszcze mniej, czyli jakieś piętnaście tysięcy. To była bitwa, która zmiażdżyła każdego. Grałem całą bitwę, całą bitwę byłem aktywny, wszystko strzelałem co się da. Jeszcze nie umarłem ostatnim statkiem, bo jakbym umarł ostatnim statkiem, to pamiętajcie, jest minus dwanaście tysięcy... Ile to nie ma? Minus trzynaście tysięcy dwieście. Czyli z tych szesnastu tysięcy bym zarobił ile? trzy tysiące na plus, jakbym umarł tym ostatnim statkiem? Naprawdę zarabianie jest tragiczne. To była, moja drodzy, bitwa, jakiej dawno nie miałem. Ta bitwa. Naprawdę. Chociażby sobie zobaczcie po liczbie expa, że tu trzy tysiące dwieście, gdzie ja tu tyle miałem trzy tysiące dwieście expa? No tu miałem sześć, czyli nawet dwa razy więcej, no i też zarobiłem trochę więcej. Ale naprawdę takie bitwy... On, tu nawet nie miałem hajsu, żeby naprawić te maszyny. Yy, więc moi drodzy, naprawdę ekonomia w tej grze według mnie aktualnie leży. Za taką bitwę szesnaście tysięcy? I co ja mam sobie za to kupić? Zobaczcie, ja mam tutaj S K R siedem też i tutaj ja nawet nie mogę kupić y, wszystkich rzeczy, bo mnie nie stać. czterdzieści dziewięć tysięcy ja nie mam. Teraz dopiero zebrałem szesnaście tysięcy, no to jeszcze może taka druga bitwa siądzie za tydzień, to może sobie kupię tą pompę. No kurde, ciężko, nie? Nie, nie idzie nic według mnie zarobić. Nawet tutaj sobie ostatnio odblokowałem e, na brytyjskim drzewku fakturę V A T i nie mogę jej kupić. dwieście dziesięć tysięcy to niby nie jest dużo, ale ja tyle hajsu to ja nie miałem, kurde, nie wiem, z pół roku.
Lipa totalna, no jak ostatnio nagrywałem, to w sumie grałem tylko, żeby sobie fajnie pograć, nic nie odblokowałem, nic nie zarobiłem, jak poprzedni gameplay wam nagrywałem, więc naprawdę już ostatecznie mówię, po prostu totalna lipa, jeżeli chodzi o zarobki, dlatego gracze tak się buntują. Ja też się jak najbardziej buntuję, taka bitwa życia, trzy i pół tysiąca tych takich punkcików w bitwie, to jest naprawdę dużo. I kurwa szesnaście tysięcy dostajecie na koniec, tak jak splunięcie, nie? E, możecie wbić na Steama, wystawić negatywną opinię War Thunderowi, jak się ogarną, to możecie zmienić oczywiście na pozytywną, bo sama gra jest bardzo fajna, bardzo przyjemna, e, gra mi się w nią bardzo fajnie, ale ekonomia aktualnie leży. Pa, pa.